Cześć, witam wszystkich serdecznie w moim pierwszym audiologu. Jest to mój pierwszy audiolog, więc prosiłbym o wyrozumiałość za wszelkie pomyłki. Ja jestem oczywiście GrajZ zero Q i chciałem teraz omówić kilka spraw dotyczących mojego kanału. A tak mianowicie to chciałem omówić zmianę awatara na YouTube, nagrywanie filmików i długą przerwę. To tak, jako pierwsze była zmiana awatara na YouTube. To tak. U samej góry pokażę wam się zaraz w prawym rogu stary awatar, a w lewym teraz się pokaże nowy. Jest on właśnie, jak widzicie, w barwach biało-czerwoni i ma, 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 ma <clears throat> moje inicjały z YouTube'a oczywiście zapisane. Zmieniłem go, ponieważ mój pierwszy awatar był robiony tak na szybko, na chybcika, żeby był po prostu zrobiony, żebym nie miał pustego okienka. No i chyba to w sumie tyle. O, mój kolega jest dostępny. Jako drugie chciałem mm, powiedzieć o nagrywaniu filmików. Hmm, co by tu mówić o tym? Aha. Filmiki nie będą nagrywane. Nie, w sumie co ja pieprzę. Będą nagrywane, ale w trochę mniejszych ilościach teraz, bo muszę to zjednoczyć ze szkołą jakoś. I hmm, w wakacje na pewno wiem, że będę więcej nagrywać, bo wtedy najwięcej czasu będę mieć, a to już za niedługo nastąpi. No i co chyba tyle. Szykuję jeszcze tylko serię, yy, no nagrywanie z Kapitanem Alienem i jak dobrze pójdzie, to może z projektatorem. Nie wiem tam jeszcze tak dokładnie, ale coś tam się pomyśli. I ostatnią rzecz to ta długa przerwa, właśnie tak. Chciałem zrobić długą przerwę w sensie, że nie będę nic nagrywać na YouTube, ale pomyślałem, że mam mało filmików, to będę teraz trochę więcej nagrywać w takim sensie, że postaram się w tygodniu raz na czas jakieś, nie wiem, jeden, dwa filmiki nagrać, żeby kanał nie był aż taki pusty. No i chyba to tyle, co chciałem powiedzieć i do następnego razu. No, za niedługo będę nagrywać kolejny filmik. Do zobaczenia.